Pokój i dobro, witam serdecznie w podcaście Proste Słowa. Obejrzałem ostatnio, dokładnie w momencie premiery w sobotę, film braci Sekielskich, Tylko nikomu nie mów. Wstrząsający dokument, przerażający, gdzieś tam w swojej wymowie, obnażający właśnie to zło, które dotyka człowieka. Bo nie chcę jeszcze mówić o Kościele, ale chcę na to spojrzeć tak z takiego poziomu ludzkiego na początek. No, bo ten film właśnie to pokazał, co się może zdarzyć w człowieku, jakiego zła może być autorem wobec niewinnego dziecka. Jest to szokujące. Samo w sobie już to jest przerażające, że coś takiego się zdarza, że coś takiego ma miejsce. Podwójnie, a może nawet, nie wiem, tu nie ma żadnej skali na to, ale tym bardziej jest to przerażające, jeśli autorem takiego zła wobec dziecka jest ksiądz. To nie podlega w ogóle żadnej dyskusji. Jest to obrzydliwe, odpychające, złe, przewrotne. Jak po tym filmie były te Ewangelie, gdzie Jezus mówił właśnie o takich fałszywych pasterzach, to bardzo mi się to kojarzyło właśnie z tym filmem, że przyjdą tacy, którzy nie będą przychodzić przez bramę, tylko będą się włamywać do stada i kraść owce. Oni przychodzą kraść, zabijać i niszczyć, mówi Jezus. I oni nie są pasterzami, oni są po prostu złodziejami, są najemnikami, tymi, którzy działają przeciwko temu stadu, chcą się jakoś na tym stadzie owiec coś z niego wyrwać po prostu. I myślę, że tak trzeba spojrzeć na tą historię, na te historie, które były tam przekazane w tym filmie. Nie ma słów właściwie, ja też nie chcę dzisiaj tego robić, żeby jakoś tam wyżywać się na tych księżach. Są zbrodniarzami i tyle. Są autorami, ale też ofiarami własnego zła. I ten cynizm, który tam był przedstawiony w wypowiedziach niektórych tych sprawców, w tych konfrontacjach z ofiarami, jest bardzo, bardzo gorszący. Nie wiem, jak to nazwać, jak brakuje mi słów jakichś, żeby umieć o tym opowiedzieć. To nie jest film dla wrażliwych ludzi na pewno, bo to co tam się słyszy, co się widzi, to zostanie pewnie na długo w głowie. Jest to coś na pewno wstrząsającego. Niewyobrażalne też cierpienie ludzi. To w ogóle też nie podlega dyskusji. To jest nie do wyobrażenia. Ja też oglądając to nie byłem w stanie sobie wyobrazić też ogromu tej traumy i cierpienia, jaką uniosą i będą musieli nieść przez całe życie. To jest coś nie do ogarnięcia i też bardzo współczuję. Papież Franciszek powiedział coś też bardzo ciekawego w tym kontekście, że w tym oburzeniu, w tym cierpieniu ofiar, ale też w oburzeniu społeczności, mówiąc o światowej społeczności, nie tylko o ludziach Kościoła, W tym gniewie i tej wściekłości na to zjawisko objawia się też gniew samego Boga na to. I to ciekawe, że takie spojrzenie Franciszka pokazuje, że ten gniew nie przychodzi ze środka Kościoła, tylko jest gdzieś z zewnątrz. To też ciekawe, że takiej walki podejmują się ludzie jakby spoza Kościoła. To jest obraz tego, że jakoś sobie z tym tematem nie radzimy. Jeszcze jedna strona problemu jest taka, że z tematem pedofilii w ogóle sobie nie radzimy w żadnym wymiarze, czy to w Kościele, czy poza nim, bo jest to temat tak wielopoziomowy i tak trudny do złapania, do ogarnięcia, że ciężko jest tu w ogóle jakkolwiek działać skutecznie. To było też, mówię, no o czym mówię? Mówię o tym, że nawet sam fakt uwierzenia dziecku w to, że jest ofiarą, już jest problemem. Padło to w filmie, że jako mała dziewczynka, jedna z tych ofiar właśnie jako mała dziewczynka mówiła mamie o tym, która nie była w stanie w to uwierzyć, że coś takiego ją spotkało. Dlatego mówię, że sobie nie radzimy z tym problemem, dlatego że on w naszej świadomości nie znajduje miejsca. A kiedy o nim słyszymy, próbujemy to wyprzeć, bo to jest tak silny bodziec zła, że nie wiem w ogóle, jak reagować. Nie jesteśmy w stanie tego pomieścić w swojej głowie, więc łatwiej nie wierzyć w to, że to prawda, niż podjąć jakieś kroki. Tym bardziej, jeśli to dotyczy księdza. Tak sobie wyobrażam ten mechanizm i to nieradzenie sobie z tym problemem, z tym złem. Myślę, że to jest, jeśli podejmujemy się dyskusji o pedofilii, to nie możemy jej zawęzić do Kościoła. Oczywiście ona w Kościele uderza najbardziej, bo dotyczy pasterzy, dotyczy tych, którzy się uważają, czy przez część ludzi jest uważana za autorytety, mówię o księżach. No, Kościół kojarzy się też z jakimiś takimi wymaganiami co do poziomu życia moralnego i kiedy to dotyczy właśnie ludzi Kościoła, to staje się w ogóle jakimś kompletnie nie do pomyślenia, kompletnie czymś przerażającym i złym. No i to zrozumiałe, ale trzeba pamiętać, że pedofilia nie dotyczy tylko Kościoła. To, że ona ma miejsce w Kościele, to znaczy, że ona się dzieje w życiu, w społeczeństwie w ogóle. I tak samo sobie nie umiemy z nią radzić. No tu jest, przypomina mi się taka historia z Poznania, gdzie dyrygent jednego z bardzo ważnych poznańskich chórów przez lata wykorzystywał dzieci. On się bronił potem w wywiadach, że on nie jest pedofilem, on jest efebofilem, że on ma upodobanie w dojrzewających chłopcach i kiedy są dziećmi, on zupełnie jakby tam nie wchodzi z nimi w takie relacje. No jednak było bardzo dużo dowodów przeciwko niemu, a sprawa się ciągnęła od lat 70., a wyrok skazujący był dopiero w 2003 roku. To nam pokazuje, że z tematem pedofilii naprawdę nie potrafimy sobie radzić z wielu powodów. Jest to Mówię o tym dlatego, że wydaje mi się, że to zjawisko jest tak, tak trudne do tego, żeby sobie z nim radzić, myśleć o nim, mieć na nie wrażliwość jakąś. Dlatego dobrze, że ten film powstał. Dlatego dobrze, że pokazuje te rzeczy, że nagle możemy spojrzeć. Byłoby dobrze, ojciec Leon Knabit, został też za to skrytykowany, ale ojciec Leon Knabit, benedyktyn, powiedział o tym, że jeżeli właśnie chcemy podejmować dyskusję o pedofilii, to róbmy to uczciwie i mówmy o skali zjawiska i o miejscach, gdzie to się dzieje, bo niestety to się też dzieje w rodzinach. Niestety czasem za przyzwoleniem najbliższych, bo są bezradni wobec tego, wobec tej przemocy zła, jaka ich dotyka. Ofiary płaczą i cierpią, łamane są życia dzieciaków, którym nikt nie wierzy. I to się dzieje wszędzie. To dlaczego tak jest? Dlatego, że wszyscy jesteśmy dotknięci skutkami grzechu pierworodnego. Mówił o tym jeden z arcybiskupów właśnie w czasie konferencji prasowych. No w mediach to brzmi źle, jak próbujemy tłumaczyć ten skandal właśnie grzechem pierworodnym. Ale to jest prawda o człowieku, że zostaje w nas skłonność do zła. I oczywiście to nie jest usprawiedliwienie dla nikogo, to, że taka skłonność do zła w nas jest. Ale trzeba mieć świadomość, że człowiek, który jest stworzony z miłości i do miłości, Bóg go stwarza z miłości, bo pragnie istnienia człowieka tylko ze względu na nie samo. Pragnie, żebyśmy żyli właśnie po to, żebyśmy żyli, żebyśmy byli Jego dziećmi. Stwarza nas z tym pragnieniem miłości, ale jednocześnie po grzechu pierworodnym jest w tym pęknięcie i my często wiemy, jak trzeba, wiemy, co jest dobre, wiemy, co jest złe, a wychodzi jak zawsze. Tak się czasem mówi, chcieliśmy dobrze, a wyszło jak zawsze. To jest to powiedzonko, które trochę pokazuje tę tajemnicę grzechu pierworodnego. Mówi o tym Jezus, że duch jest ochoczy, ale ciało jest słabe. I w skandalu pedofilii, w skandalu jakiegokolwiek innego nadużycia seksualnego, to nie musi być pedofilia, w skandalu przemocy, jakiejkolwiek przemocy, w skandalu chciwości, w skandalu manipulacji, kłamstwa, wykorzystania innego człowieka, traktowania go instrumentalnie, w jakikolwiek sposób widzimy właśnie tą prawdę o tym pęknięciu, że przecież chcemy dobrze, tylko myślimy wyłącznie o sobie i chcemy dobra dla siebie. I to jest właśnie ten skutek grzechu pierworodnego, że traktujemy innych jako środki do osiągnięcia własnych celów, a w tym wymiarze, właśnie w tej sferze seksualności ranimy się przez własny egoizm, bo myślimy, że inny jest naszą własnością. To są te skutki grzechu pierworodnego w człowieku. To jest to, co nas niszczy, co nas zabija. I Kościół nie jest od tego wolny. W Kościele wydaje mi się, że będzie to widać jeszcze bardziej, że to uderzenie tego zła będzie o wiele bardziej widoczne, bo jesteśmy w jakiś sposób na świeczniku. Jeśli mamy być solą ziemi, światłem świata, jak mówi Jezus, to działa to chyba w dwie strony, że Ten grzech u nas, mówię u nas w Kościele, będzie widoczny podwójnie, jeszcze z większą mocą. Mimo że wszyscy tak, że każdy grzeszy. Nie mówię tu o grzechu pedofilii teraz, tylko ogólnie o grzechu, bo żaden człowiek nie jest idealny i nigdy na ziemi nie będzie raju. Dlatego, że wszyscy jesteśmy skażeni tym pęknięciem. Czasem niektórzy mówią, że to dzięki łasce Bożej żyją tak, jak żyją, że nie zabijają nikogo, nie robią jakichś tam potwornych rzeczy. Może coś w tym jest, że gdyby nie łaska Boża, bylibyśmy zdolni do jeszcze gorszych rzeczy. Ciężko to wszystko jest ogarnąć i ciężko jest też o tym mówić. Nie wiem, jakoś jestem przybity, kiedy myślę o tym temacie. Jest to coś potwornego. Kiedyś czytałem taki, to już było dobrych parę lat temu, myślę, że może nawet z 10, w Gazecie Wyborczej ukazał się taki wywiad z pierwszym polskim pedofilem, który zgłosił się z własnej woli na terapię, na leczenie. I to był taki ewenement w ogóle w Polsce, bo ten człowiek sam poprosił o terapię, sam zgłosił się na to leczenie z tego powodu, że nie radził sobie właśnie z tą swoją zniszczoną seksualnością. I on powiedział taką rzecz, która mi bardzo otworzyła oczy, bo ja bardzo prosto wtedy myślałem, bo byłem o wiele młodszy, ze znacznie mniejszym jakimś doświadczeniem życia, czy też w ogóle bez doświadczenia konfesjonału, który też otwiera oczy na wiele spraw i pozwala umieć czytać człowieka, rozumieć go bardziej. Ja wtedy myślałem, że pedofil to jest po prostu taki perfidny, cyniczny zboczeniec, przepraszam za te słowa, no ale tak myślałem, że to jest ktoś taki, kto po prostu z jakąś taką perfidią gdzieś na te dzieci poluje i w jakiś sposób wykorzystuje. I czytając dopiero ten wywiad, jakoś zacząłem otwierać oczy, że to zjawisko jest o wiele bardziej skomplikowane, że to jest choroba, że to jest jakieś głębokie zmaganie w człowieku, że to nie jest coś, nad czym on ma kontrolę, tylko że to przejmuje kontrolę nad nim. I powiedział jeszcze taką ciekawą rzecz, że jeśli chcesz karać pedofilów, wsadzać ich do więzień, czy robić sterylizację, czy cokolwiek innego, to jakby prawie w ciemno możesz od razu karać jego najbliższych, jego rodziców, jego wujków, może dziadka, może kogoś starszego, kto tam miał jakiś tam wpływ na jego życie w okresie dojrzewania, dorastania. Dlatego, że on mówi, że on nie stał się pedofilem od urodzenia, nie był nim od urodzenia, tylko sam był wykorzystywany w domu. Tam nie pamiętam już, kto to był dokładnie, ale mówił, że w jego rodzinie była świadomość tego, że ta osoba wykorzystuje jego, chyba jeszcze kogoś tam, nie wiem, czy kogoś z rodzeństwa. I on pokazuje, że ta pedofilia jest problemem społecznym, dlatego że zabrakło reakcji, zabrakło kogoś, kto by to przerwał. I też osoby, które poznałem później, rzeczywiście to potwierdzały, osoby wykorzystywane, którym życie ktoś po prostu zniszczył w taki sposób, że tym dzieciom się po prostu nie wierzy na przykład, albo się udaje, że się nie widzi, nie słyszy. To jest ta tajemnica zła, która uderza w człowieka. Dlatego mówię też o człowieku, nie tylko o Kościele, bo ona tak samo uderza w Kościele. Jest to przerażające i Trzeba mieć tego świadomość, że to jest bardzo wielowymiarowy problem i bardzo trudny. Myślę, że wierzę w to mocno, jakoś jestem takiej dobrej wiary, że ten film on naprawdę nas teraz nami wstrząsnął po to, żeby się obudzić i nauczyć się z tym problemem jakoś radzić, być na to wrażliwym, słuchać dzieci szczególnie, które będą zgłaszać takie rzeczy, żeby uczyć się te sprawy rozsądzać, badać, w jakiś sposób chronić, chociaż nie wiem, czy da się uchronić przed złem każdego. Bardzo byśmy tego chcieli, ale no właśnie, człowiek jest człowiekiem. Czasami człowiek jest też jakimś potworem i nie da się czasami nikogo jakoś przed nim uratować, nie wiem. Może mam takie pesymistyczne trochę podejście w tym momencie, ale myślę, że ten film da nam na pewno takiego kopa bardzo mocnego. Mówię nam w sensie Kościołowi, ale też ludziom poza Kościołem, żeby rzeczywiście jakoś na ten problem zwrócić uwagę i z nim na serio walczyć, żeby poważnie traktować każde zgłoszenie i te sprawy jakoś badać i reagować odpowiednio, a nie gdzieś tam... No, szkoda gadać, no wiadomo o co chodzi. Ciężko dzisiaj jakoś <laughs> ten odcinek idzie, no ale temat jest też bardzo trudny i poważny i przygnębiający. Ja też może dopiero dzisiaj ten odcinek nagrywam, bo myślałem, że go nagram od razu w sobotę po tym filmie, ale dałem sobie spokój, bo nie byłem w stanie jakoś tam zebrać myśli. Jako takie podsumowanie, no cieszę się, że ten film powstał, chociaż wolałbym nigdy w życiu takich rzeczy nie oglądać. Nie dlatego, żeby udawać, że nie ma problemu, ale żeby po prostu coś takiego się nie działo, żeby żadne niewinne życie nie było niszczone w taki sposób, bo te dzieci niczym nie zasłużyły sobie na to, żeby ktoś je tak po prostu zniszczył i skrzywdził. Mam też nadzieję, że, tak jak mówiłem wcześniej, że to będzie taki bodziec dla Kościoła, żeby faktycznie na serio z tym problemem jakoś sobie radzić i być czujnym, uważnym na te sprawy. No i ostatecznie też myślę, że nie wolno sobie dać na głowę wrzucić takiego ciężaru i takiego myślenia, że każdy, kto jest w Kościele, przyzwala na zło i Kościół to jest jakaś przestępcza organizacja przestępców seksualnych. Nie wiem, absolutnie myślę, że to jest mimo wszystko margines duchowieństwa. No, to jest jakaś taka zła część tych duchownych, ale niewielka i niech to nam nie przesłania tej radości z bycia w Kościele, niech nam to nie zabija. Tego życzę też tobie, sobie, żeby nie zabijały nas te sytuacje, żeby nie zabijały w nas wiary i ufności w Boga, bo ten Kościół jest Kościołem Jezusa Chrystusa, nie księży pedofilów, nawet nie księży dobrych, <laughs> nie biskupów, tylko Kościołem Chrystusa. I ja wierzę w to mocno, że Jego miłosierdzie zwycięży, że on szczególnie też się zlituje nad ofiarami tych przestępstw, że też o to się modlę teraz, żeby dał im swoją łaskę i pokoju serca i takiego uzdrowienia wewnętrznego na tyle, na ile to możliwe. No i wierzę też w życie wieczne, że to życie wieczne, to przejście do życia wiecznego, to będzie ten moment sądu, kiedy Bóg wyda właściwy osąd nad tymi zbrodniarzami.
Też nade mną po prostu, nad każdym z nas i to będzie sąd miłości, sąd prawdy, sąd sprawiedliwości, bo tylko Bóg jest w stanie nas nasycić tą ranę naszego serca w tym znaczeniu, że oddać nam, czy napełnić sprawiedliwością, miłością, miłosierdziem. Tak jak mówi psalm, że odda nam według naszych czynów. Nie wiem, jak zakończyć ten dzisiejszy odcinek, ale życzę Ci pokoju serca i radości mimo wszystko i ufności też w Boże miłosierdzie. Do usłyszenia.
Don't you know, it is getting hard, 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 hard. Don't you know, it is getting hard, it is getting hard, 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 hard. I need secrets to be a part of me. Don't you know, it is getting hard, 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 hard. I need secrets to be a part of me. Don't you know, it is getting hard, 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 Heart. I need secrets to be a part of me. I need heart. Two, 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 two. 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 I need heart. Two, two.